Popatrzmy na kolejny przykład. Szereg 3 do n przez n kwadrat razy w nawiasie kwadratowym 3 plus minus 1 do n do potęgi n. Nasze zadanie to zbadać zbieżność takiego szeregu. W szczególności może to być tutaj dość skomplikowane przez to minus 1 do n. Dlatego zrobimy to w ten sposób. Zastanówmy się, co się dzieje dla nów parzystych. Jeżeli n jest parzyste, to wtedy nasz szereg będzie wyglądał w ten sposób, albo co drugi element to będzie element szeregu 3 do n przez n kwadrat razy 4 do n. W związku z tym mamy tutaj 3 do n przez 4 do n, czyli 3 czwarte do n, 1 przez n kwadrat. I to pewnie byłby szereg zbieżny, tak się możemy domyślać. A co będzie natomiast w przypadku, w którym weźmiemy szereg, no i tutaj damy minus 1, czyli n będzie nieparzyste. Wówczas mamy 3 do n przez n kwadrat razy 2 do n. Czyli mamy 3 drugie do n, czyli coś, co prawdopodobnie da nam szereg rozbieżny. W związku z tym, <clears throat> jak sobie z tym poradzić? No tak naprawdę to z racji na to, że spodziewamy się, że ten co drugi element da nam coś rozbieżnego, to moja propozycja jest taka, żeby ten szereg rozbić na dwa szeregi, pokazać, że jedna ze składowych jest rozbieżna, w związku z tym całość będzie rozbieżna. Jakby to wyglądało? <clears throat> Czyli szereg od n powiedzmy równego 1 do nieskończoności 3 do n przez n kwadrat razy 3 plus minus 1 do n i jeszcze do n. To się równa szereg. Na początek weźmy n nieparzyste. Jakby to wyglądało? No to byłoby od k równego 1 do nieskończoności. Tutaj będzie 3, no żeby mieć liczby parzyste, to wzięlibyśmy 2k minus 1. A tutaj 2k minus 1 do kwadratu. I co nam tu zostaje? No tutaj dla nieparzystych mamy 3 minus 1, czyli 2 do potęgi 2k minus 1. Pierwszy szereg. Plus drugi szereg, tym razem dla parzystych, to k znowu od 1 do nieskończoności, ale tym razem 3 do 2k przez 2k do kwadratu razy, no i w tym przypadku będzie to 4 do potęgi 2k.
Spodziewamy się, że rozbieżny będzie ten pierwszy, więc może podpiszmy go jako S1. No i skupmy się nad tym S1. Może zapiszmy go w takiej postaci bardziej dla nas przyjaznej. Będzie to zatem 3 drugie do potęgi 2k minus 1. 3 drugie do potęgi 2k to będzie 9 czwartych do potęgi k. Jeszcze ta minus pierwsza, czyli razy w sumie 3 drugie, razy 1 przez 2k minus 1 do kwadratu. To jest ten szereg. Jeżeli chcielibyśmy zastanowić się nad jego zbieżnością na podstawie kryterium Cauchy'ego, to policzylibyśmy granicę przy k w sumie dążącym do nieskończoności z pierwiastek k tego stopnia, no z tego co u góry, czyli 9 czwartych do k razy 3 drugie, czy 2 trzecie. To minus pierwszej tutaj było, więc będziemy odwracać, w związku z tym, przepraszam, tu powinno być 2 trzecie, tutaj też 2 trzecie, a tutaj 1 przez 2k minus 1 do kwadratu. Ile to będzie? No, z przodu mamy 9 czwartych, do potęgi k, pierwiastek k tego stopnia to likwiduje. Pierwiastek k tego stopnia z 2 trzecie to jest 1, podobnie z każdego wielomianu to będzie 1. Czyli dostaliśmy 9 czwartych, czyli więcej niż 1. Wniosek stąd taki, że szereg S1 jest szeregiem rozbieżnym. A skoro nasz wyjściowy szereg to jest szereg rozbieżny plus jakiś nieujemny, to w rezultacie oznacza, że nasz szereg jest większy od rozbieżnego. W związku z tym kryterium porównawcze powie nam, że ten nasz również jest szeregiem rozbieżnym.